Przychodzi po mnie wieczorem.
Dlaczego nie założysz bluzki od niego?
Dlatego nawet ten uniwersalny odplamiacz tego nie usunął.
Cóż, jeśli coś jest do wszystkiego, to jest do niczego. Spróbuj Acze. To specjalista od usuwania plam z białych rzeczy.
Acze usuwa plamy z białych rzeczy lepiej niż jakikolwiek uniwersalny odplamiacz.
Całe pranie jest bielutkie, nawet ta bluzka.
Świetnie wyglądasz.
Pamiętasz tę bluzkę?
Jak mógłbym zapomnieć? Acze, mój cel to biel.
Nie próbujcie tego robić ze zwykłym piórem. Przedstawiamy rewelacyjne wieczne pióro Penalli. Tajemnica tego niezwykłego pióra tkwi w irydowej stalówce skonstruowanej według szwajcarskiej technologii. Stalówka ta jest mocna, trwała i niezniszczalna. Dzięki zaworkowi kontrolującemu przepływ atramentu pióro Penalli nie robi kleksów, a pisanie nim to sama przyjemność. Pióro to można napełniać w tradycyjny sposób za pomocą wymienialnej pompki. Można też używać wymienialnych nabojów. Ponieważ pióro jest bardzo wrażliwe na nacisk podczas pisania, samo dopasowuje się do stylu pisma, kreśląc grube lub cienkie linie. W przeciwieństwie do tradycyjnych piór, piórem Penalli można pisać we wszystkich kierunkach jak długopisem. Firma Penalli gwarantuje niezawodność pióra przez cały czas jego użytkowania. Teraz zastanawiacie się, ile musicie zapłacić. trzysta złotych, sześćset złotych? Nie! Teraz pióro Penalli może być wasze za jedyne sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jeśli skorzystacie z naszej oferty, otrzymacie za darmo pięć produktów firmy Penalli. Dodatkowo otrzymacie pióro kulkowe wraz z wkładem zapasowym. Oczywiście za darmo. To pióro kulkowe może pisać na każdej powierzchni, w górę, w dół i dostajecie je w prezencie. Pióro to może także pisać w trzech kolorach. Czarnym, po przestawieniu w zielonym, a teraz w czerwonym. I oczywiście wszystko to za darmo. Dodatkowo eleganckie pióro dla pań. Pasuje idealnie do damskiej torebki i wszystko to oczywiście bezpłatnie. Oraz ten wspaniale zaprojektowany automatyczny ołówek. Pisze się w nim lekko i przyjemnie. Także za darmo. Zamawiając pióro Penalli otrzymacie te cztery rzeczy za darmo. Są to firmowe produkty marki Penalli produkowane we Włoszech ze stali nierdzewnej według szwajcarskiej technologii. Zestaw ten dostępny jest z elementami zapasowymi i w oddzielnych opakowaniach. Ten wspaniały komplet jest wart siedemset złotych, ale teraz może być wasz za jedyne sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Dla pierwszych stu osób, które do nas zadzwonią, mamy to piękne cienkopiszące pióro do wypisywania czeków. Ale co więcej, jeśli zadzwonicie w ciągu najbliższych dziesięciu minut, mamy dla was sześćdziesięciopięcioczęściowy zestaw zapasowy z roczną gwarancją na zestaw piór firmy Penalli. Oczywiście za darmo. Aby złożyć zamówienie na ten niepowtarzalny zestaw, wystarczy zadzwonić pod numer telefonu podany na ekranie. Cenę tej niepowtarzalnej kolekcji również podajemy na ekranie. Nasz adres: Telezakupy Mango, skrytka pocztowa trzydzieści dwa osiemdziesiąt jeden trzysta sześćdziesiąt cztery Gdynia. Termin realizacji zamówienia od siedmiu do czternastu dni.
¿Estás diciendo?
Co ty